Tegoroczna Barbórka w Suszcu zostanie z pewnością zapamiętana na długo. Do niewielkiej wsi na terenie powiatu pszczyńskiego przyjechała delegacja rządowa z premierem Donaldem Tuskiem na czele. Obok prezesa Rady Ministrów na ziemię pszczyńską zawitała również wicepremier Elżbieta Bieńkowska. Barbórkowe obchody tradycyjnie rozpoczęły się w kościele pod wezwaniem świętego Stanisława Biskupa i Męczennika. Następnie delegacja rządowa przejechała do kopalni węgla kamiennego Krupiński, która w tym roku obchodzi swoje 30-lecie. Premier oraz wicepremier wzięli udział w corocznej akademii z okazji Święta Górnika.
Węgiel jest naprawdę naszym polskim skarbem i dzisiaj to nie jest slogan. Dzisiaj to wyraża istotę problemu polskiej polityki gospodarczej. Bez polskiego węgla, bez coraz bardziej skutecznych, efektywnych technik jego wydobycia i przerabiania, Polska nie byłaby tak pewna swojej niepodległości, swojej niezależności, jak dzisiaj jest. Także dzięki waszemu wysiłkowi. Będę zawsze z wami także modlił się o to, aby święta Barbara czuwała nad waszym bezpieczeństwem, wtedy, kiedy jesteście w pracy i żeby sprzyjała szczęściu waszych rodzin. Szczęść Boże.
Chciałam Państwu bardzo podziękować za to, co robicie dla nas wszystkich. Potwierdzić, że Państwa reprezentanci, ludzie mieszkający na Śląsku w rządzie, zawsze myślą o górnictwie jako o przyszłości polskiej energetyki. Myślą o tym górnictwie jako o tym wspaniałym splocie tradycji i nowoczesności i innowacji. I tak o tym musimy myśleć.
Drodzy górnicy, miejcie się zdrowo, dbajcie o swoja gruba i wracajcie szczęśliwie z każdej szychty do domu. Szczęść wam Boże.
Po przemówieniach nadszedł czas na wręczenie odznaczeń. Medale z rąk premiera otrzymało kilkunastu górników. Ostatnim punktem Barbórki był uroczysty obiad z premierem. W sali Gminnego Ośrodka Kultury zaserwowano tradycyjne śląskie jadło. Był rosół oraz rolada z kluskami i modrą kapustą. Przed obiadem trzeba było jednak odśpiewać górniczy walczyk. Jak poszło premierowi? Posłuchajcie Państwo sami.